Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiaj znów o tym, czy grecka scena perfum ma nam coś do zaproponowania. Podpowiedź ma, a dzisiaj o marce niszowej z Aten Jour Naper. Jeżeli jesteście ciekawi, co marka ma nam do zaproponowania, to zapraszam Was do oglądania dalej. Tak jak wspominałam, ten odcinek miał być o marce Korres, ale Korres ma tak dużo różnych zapachów, które chciałabym przetestować i o których chciałabym Wam powiedzieć chociaż jedno zdanie, że te testy muszę odłożyć, bo potrzebuję więcej czasu, żeby odwiedzać sklepy Korres i po kolei wąchać ich zapachy. Więc dzisiaj zdecydowałam się, że będzie o marce Jour Naper, czyli marce z Aten. Założycielem marki jest Georgios Papachatzis, czyli perfumiarz, który studiował, uczył się we Francji, a potem wrócił do swoich Aten, z których pochodzi, żeby założyć tutaj markę perfum niszowych. I jak sam wspomina, jego inspiracją było po prostu zmęczenie zapachami mainstreamowymi. Wszystkie opakowania perfum marki, zarówno kartoniki, jak i flakoniki, są wykonywane ręcznie, ale niestety nie znalazłam informacji, gdzie to tworzenie tych opakowań przebiega, więc nie wiem, czy są to opakowania stworzone w Grecji, czy poza Grecją. Oprócz tych wszystkich informacji, które podałam na początku, jest jeszcze jedna ciekawostka, a mianowicie taka, że wszystkie perfumy marki są ponownie napełnialne i po ponownym napełnieniu danego flakonika perfumami mamy 10% zniżki. No i tak zastanowiłam się, gdzie możemy napełnić te perfumy. Bo sam perfumiarz sprzedaje swoje perfumy w różnych punktach sprzedaży, ale tak jak Theodoros Kalotinis nie ma swojego atelier, swojego punktu, skąd sprzedaje perfumy. Choć jeżeli poszukamy na Google'ach, to znajdziemy siedzibę marki i z tego, co zrozumiałam, można się umówić w siedzibie marki w Grecji, w Atenach i być może tam napełnić ponownie swój flakonik. Nie wiem, dla mnie jest to taka troszkę zagadka. Jeżeli chodzi o zakup samych perfum, to polecam Wam zajrzenie do tego samego sklepu, w którym mogłam testować perfumy Theodoros Kalotinis, który znajduje się w centrum Aten, gdzie jeżeli będziecie w Atenach, to na pewno traficie. I tam też na półce znajduje się właśnie marka Jour Naper. Oczywiście perfumy możecie też kupić przez stronę internetową, gdzie akurat jest promocja, więc te ceny perfum marki są bardzo dobre i to są ceny poniżej 50 euro za flakonik. Możecie też perfumy marki kupić na niektórych greckich wyspach, na przykład na Mykonos czy Santorini, gdybyście gdzieś tam w okolicy się znaleźli w lecie.
W stałej ofercie marki możemy znaleźć nie tylko perfumy, ale też świeczki i zapachy do pomieszczeń. I zresztą wydaje mi się, że to jest takie clue działalności tego perfumiarza, że on zajmuje się głównie takimi właśnie zapachami do pomieszczeń i współpracuje z jakimiś hotelami w Grecji, którym tworzy po prostu te zapachy. No bo jeżeli chodzi o same perfumy, to tych w ciągłej sprzedaży jest tylko 6. Pierwszy zapach, który testowałam, to Emblematic, czyli zapach bardzo słodkiego, fiołkowego pudru z równie słodkim, klejącym się miodem. Jest to puder bynajmniej nie vintage'owy, bardzo współczesny, ale taki trochę stylizowany na buduar z końca XIX, początku XX wieku. Gdzieś w połowie trwania tego zapachu dochodzi takie sproszkowane kakao, a wszystko położone jest na słodkiej waniliowej bazie. Zapach ten na mojej skórze wybrzmiał dosyć sztucznie. Trochę w stylu tych najpopularniejszych wydawnictw marki Xerjoff. Nie mam pojęcia, jak wymawiać tą markę, poprawcie mnie na dole w komentarzu. Nie znam wszystkich perfum marki, ale te, które próbowałam, te najbardziej popularne, jakoś do mnie nie przemówiły. Były za głośne, zbyt mocne, zbyt takie dosłowne i dosadne. To są w ogóle perfumy nie w moim stylu. I właśnie w takim stylu też jest ten zapach Emblematic od marki Jour Naper. Więc jeżeli lubicie perfumy w stylu marki Xerjoff, to to będzie dobry trop. Musicie też lubić coś słodkiego i pudrowego. No i jeżeli chodzi o trwałość tego zapachu, no to jest absolutnie ogromna. 2 dni, bardzo mocno projektujący zapach i w ogóle chyba wszystkie zapachy marki Jour Naper trzymają się bardzo dobrze skóry. Nie wszystkie projektują bardzo mocno, ale większość to są perfumy dosyć trwałe. Kolejny zapach, Aithria. To jest taki zapach, który się rozpoczyna zieloną herbatą i bergamotką. To jest zapach taki świeży, ale jednak z podtonem zielonej herbaty. Może momentami nawet herbaty czarnej, ale nie słodzonej. To jest zapach świeży, ale jednocześnie owocowy. Zapach mocno skojarzył mi się z wydawnictwami od Elizabeth Arden, czyli tymi wszystkimi zielonymi herbatami. Natomiast trzeba przyznać, że akurat ten zapach od Jour Naper jest zapachem bardzo trwałym, czego nie można powiedzieć o wszystkich zielonych herbatkach. Więc jeżeli szukacie czegoś w stylu herbatek, ale jednak trwalszego, to to byłby dobry adres. Szczerze powiedziawszy, po recenzjach, w których była mowa o drinku mojito, o zielonościach, takich zielonościach miętowych, miałam nadzieję właśnie coś w stylu takiego orzeźwiającego, miętowego drinka mojito, Ale raczej dostałam tutaj zieloną herbatę z owocem w tle i jeszcze z takim bardzo wyraźnym motywem prasowanej bawełny. Dostajemy więc zapach taki bardziej odświeżający, na owocowej bazie, inny niż reszta zapachów marki, więc zdecydowanie się wyróżniający. I to jest taki zapach, który wydaje mi się, że powinien się spodobać najszerszemu gronu odbiorców. Eros Iros, kolejny zapach w portfolio marki, to jest zapach opleciony wokół udu. Ale udu podanego w sposób bardzo przystępny, słodko-drewniany, ale bardziej słodki. Mamy takie bardziej akcenty może wiśniowe, jakiś jest tam w podtonie taki ciemny owoc. Mi się skojarzył ten zapach właśnie z taką ciemną, mocną likierowatą wiśnią, która jednak, podkreślmy to, nie jest głównym tematem zapachu. Głównym tematem zapachu jest tutaj zdecydowanie ud. Trochę mi szkoda, że w tym zapachu nie pociągnięto takiego tematu z początku, czyli przypraw i skóry, bo ja udu za bardzo nie lubię. Ale jeżeli miałabym wybierać, to wolę taki ud, jaki mamy w Eros Iros, niż taki, jaki mamy w niektórych zapachach arabskich, zwłaszcza męskich, taki bardzo chropowaty i ostry. Kolejny zapach to Nychta, czyli po grecku noc. I to jest ten zapach, który wydało mi się, że będzie takim największym bestsellerem, bo to jest zapach bardzo w trendach, bardzo słodki, bardzo mocny, choć na mojej skórze zachowywał się dosyć dziwnie, bo otwarcie to była zdecydowanie róża z karmelem. Bardzo słodka róża, taka różana w formie różanego pączka, plus bardzo słodki, aksamitny karmel. Ale potem zapach się zmienia. Zmienia się w kierunku takich kaszmirowych nut kaszmeranu, lejących się i gładkich, ale w podtonie jednak troszeczkę sztucznych. I w tym momencie, i to jest takie jakieś pół godziny od naniesienia zapachu, zapach na mnie zaczął mocno przygasać. I pomyślałam sobie, to już? To już koniec tego zapachu? To się tak skończy ta nasza przygoda? No i stwierdziłam, że no to dobrze, no to chyba nic ciekawego ten zapach. Wyszłam pozałatwiać swoje sprawunki i w pewnym momencie w sklepie czuję, jak coś niesamowicie mocno pachnie. Pomyślałam sobie, że ktoś spsikał się czymś mocno przypominającym Baccarat Rouge.
A potem jakby ogarnęłam sobie w głowie, że to jeden z moich zapachów. No i zaczęłam wąchać różne miejsca na swojej ręce, który to zapach jest tak mocno projektujący i tak niesamowicie słodki. No i okazało się, że to właśnie Nychta. Ten zapach się kompletnie zmienił i zmienił się w stronę takich bardzo słodkich róż, ale mocno w klimatach właśnie bakaratowych. Ten zapach właśnie, kiedy już się zmienia w tą zapachową bestię, to jest nie do zatrzymania. On przebija wszystko, pachnie bardzo mocno, zostawia niesamowity ogon i pachnie minimalnie cały dzień na nadgarstku, a przecież w trakcie dnia myłam jeszcze ręce. Więc jest to zapach mocny, słodki, w trendach. Jeżeli takie zapachy à la Baccarat Rouge lubicie, to to jest Wasz absolutny pewniak. Orosimo, czyli kolejny zapach, to jest ten zapach, który spodobał mi się najbardziej i który zdecydowanie mogłabym mieć w swojej kolekcji pod pewnym warunkiem. Ale może zacznijmy od tego, co to jest za zapach. Ten zapach to jest taka wypadkowa kilku zapachów poruszających tematykę pudrową, które już mamy na rynku. Według mnie ten zapach to jest taki zapach, który czerpie po pierwsze z Kenzo Flower, po drugie z zapachu od Lolity Lempiki, tego klasycznego jabłuszka. Po trzecie zdecydowanie czerpie z Insolence od Guerlain. I jest tam też kapka Teint de Neige od Lorenzo Villoresi. No więc jest to zapach, który faktycznie spodoba się tym, którzy lubią zapach pudru, ale trzeba zaznaczyć, że jest to zapach bardzo mocno przechylający się w stronę damską, bo ten puder jest bardzo, bardzo słodki w podtonie. Według mnie jest to zdecydowanie puder różany. Czy jest to zapach vintage? Czy jest to puder vintage'owy? Niespecjalnie. To jest bardzo współczesna i kolejna już tej marki interpretacja zapachu pudrowego. Zresztą sam perfumiarz mówi na swojej stronie internetowej, że faktycznie chciał stworzyć takie perfumy, które kojarzą się z czystością, które będą ewokować właśnie taki efekt czystości pudru, czegoś świeżego, ale w taki sposób czystego ciała. No i jednym z takich sposobów zdecydowanie jest użycie w perfumach takich nut pudrowych. Ten zapach nie jest bardzo zmienny na mojej skórze, ale w obrębie samej pudrowości dosyć mocno się zmienia, bo momentami ten zapach jest szalenie słodki, innym razem robi się bardziej wytrawny, A jeszcze są takie momenty, gdzie czuję jakieś owoce albo wanilię w tle. Jest to zapach zmienny, choć tylko w obrębie właśnie tego tematu pudru. Gdyby opisać te pudrowe zapachy kolorami, to Teint de Neige byłby zapachem pudru blado-niebieskiego, Guerlain Insolence byłby zapachem pudru fioletowego, bladofioletowego, a zapach od Jour Naper byłby zdecydowanie zapachem pudru różowego, bo jednak róży w tym pudrze jest dosyć sporo. I teraz mam pewną zagwozdkę, bo tak jak już wiecie, jestem na kupnie, nadal jestem na kupnie, jeszcze nie kupiłam zapachu Teint de Neige. Ale zapach Orosimo to też jest zapach pudrowy i też jest zapachem, który podoba mi się równie mocno jak zapach Teint de Neige. Dwóch zapachów chyba nie chcę mieć w swoich zbiorach, zwłaszcza że mam limit tylko 5 zapachów do kupienia w tym roku, więc swoje zapachy będę wybierać bardzo rozważnie. I teraz zastanawiam się, czy wolę w swoich zbiorach mieć Teint de Neige czy Orosimo. Na razie nie wiem, ale jak się dowiem, to na pewno się o tym dowiecie razem ze mną, bo o tym zapachu będzie cały odcinek w ramach serii Minimalizm Perfumowy. I ostatni zapach z portfolio marki, czyli Varonos, po polsku Baron. To jest zapach, który kiedy psiknęłam sobie na rękę, pomyślałam, że jest takim wytrawnym, bardziej męskim zapachem Jungle Elephant od Kenzo. Bo początek tego zapachu jest bardzo mocno przyprawowy, bez jakiegokolwiek słodszego tła. I mamy tutaj głównie cynamon, ale zwłaszcza i przede wszystkim goździki. I w tej takiej warstwie przypraw egzotycznych bardzo mocno ten zapach właśnie przypomniał mi Kenzo Jungle. Ale wraz z rozwojem tego zapachu zdecydowanie na pierwszy plan wychodzą goździki. Goździki w formie bardzo naturalnej. Niemal czujecie ten zapach tak, jakbyście wkładali nos do takiej paczuszki z goździkami, które można kupić w każdym sklepie spożywczym i które dodajemy potem do jakichś potraw. W tle mamy jeszcze dodatek tematu drewniano-mlecznego. W taki sposób dosyć oczywisty pachnie zwykle drzewo sandałowe, więc zakładam, że to jest ta nuta. Ten zapach przypomina mi jakieś ubranie, niech będą to na przykład dżinsy, które są nieostępnowane na nogawkach, czyli po prostu zostawione takie podarte na nogawkach i nieobszyte. I według mnie właśnie w taki sposób pachnie ten zapach. W taki bardzo surowy, taki trochę jakby ktoś zamiast tworzyć perfumy, raczej pomieszał różne olejki eteryczne. Goździkowy, drzewa sandałowego, no i trochę cynamonowego.
Ja od perfum oczekuję czegoś więcej, że perfumy będą kompozycją, a nie wypadkową połączenia kilku olejków eterycznych. No bo to ja sobie mogę nawet w domu zrobić. I reszta perfum jest taka dopracowana. Każdy z tych zapachów, o których mówiłam na początku, jest spójną kompozycją perfumową. Natomiast ten jest taki mocno rzemieślniczy, domowy. Czy to jest wada? Niekoniecznie. Być może potrzebujecie czegoś takiego bardziej surowego, czegoś takiego, co pachnie bardzo czysto, konkretnymi nutami, które pachną bardzo w sposób naturalny i pachną w sposób olejków eterycznych. Jeżeli tak, to to jest właśnie zapach dla Was. Wszystkie te zapachy utrzymują się dobrze, bo utrzymują się tak cały dzień, a może nawet niektóre utrzymują się dłużej. Większość z tych zapachów to są perfumy mocne i zostawiające za sobą ogon. Te ogoniaste to zdecydowanie te pudrowe. Te raczej blisko skórne to zdecydowanie ten ostatni Varonos, to jest zapach mimo tych nut raczej blisko skórny. Generalnie marka ma w ofercie perfumy raczej we współczesnych trendach. Nie dziwne, ale wiemy, za co płacimy. Płacimy za bardzo dobrą jakość zapachu. Jeżeli więc będziecie gdzieś kiedyś w Grecji, w Atenach albo na jakiejś greckiej wyspie i zobaczycie w sklepie perfumy Jour Naper, to spróbujcie, bo może to nie jest must have, zwłaszcza że dostępność tych perfum jest raczej słaba, ale to jest coś, na czym zdecydowanie można zawiesić swój perfumowy nos. To wszystko na dziś. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy po tym odcinku chcielibyście przetestować jakiś zapach, o którym dzisiaj mówiłam, z portfolio marki Jour Naper. No i koniecznie napiszcie mi o tym, który byłby to zapach. Na razie się z Wami żegnam i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, cześć!